Odkładam piwo, skręcam papierosa, ruchem palców sprawnie przećwiczone, wychodzę przed knajpę, ulica Estery, Kraków, jak zwykle zapełniony turystami. Blondwłosi Szwedzi siedzą nieopodal i rozmawiają. Dobiegające od ich grupki dźwięki fascynują mnie. Podchodzę bliżej. Nie wiem, co znaczą, ale brzmią jak poezja. Nie rozumiem znaczenia, bo w tym wypadku słowa odkleiły się od niego. Jest to zabawne. Ich znaczenie znika tylko dla mnie, bo dla trzech blondynów są one ponaznaczane. Tylko ja w tej grupce odbieram ich rytmiczność i melodyjność i dźwiękowość. Nie mam narzędzia, żeby je odczytać. Odczytać następne słowo, zaciągam się słowem, gaszę go i wracam. Ten śpiewny epizod sprzed chwili zaczął mnie niepokoić. Coś w tym jest. Coś tracę, ale co tracę? Dostęp do języka szwedzkiego? Gdybym go znał, wiedziałbym, co mówią. Gdyby planowali na przykład jakąś zbrodnię, miałbym czas na ucieczkę. Przegrałbym. Informacja, pamięć, obraz, rytm, metryka, same składowe wiersza. Wiersz jest w pewnym sensie upakowany. Poszczególnym słowom, rytmom nadano znaczenie daleko wykraczające poza ich pierwotne funkcje. W wierszu każde słowo, zwrot, metafora, zdanie czy w końcu zwrotka mają swoje coraz bardziej poszerzające się pola semantyczne. Wrażliwy czytelnik jest w stanie to wszystko ogarnąć i błąkać się po jednym wierszu całymi latami.